Konstrukcja zespołu żniwnego pozwala na zbiór zbóż wyległych i przerośniętych. Trzeba tylko zmienić kąt ustawienia palców nagarniacza, wysunąć palce podajnika ślimakowo-palcowego oraz zamontować podnośniki wyległego zboża. Kombajn jest wtedy przygotowany do trudnego zadania. Kopiowanie terenu, prawidłowa praca rozdzielaczy oraz równomierne podawanie masy zbożowej przez zespół żniwny do młocarni umożliwiają zbiór zbóż wilgotnych i wyległych. Konstrukcję zespołu żniwnego i urządzenia do oddzielania ziarna od słomy opracowano na podstawie rozległych badań laboratoryjnych, podczas których kamerą do zdjęć szybkich obserwowano przepływ masy zbożowej. Oto praca zespołu młócącego. Bardzo dobrze oddziela się ziarno na wytrząsaczach. Duża jest skuteczność oddzielania ziarna na podsiewaczu. Bardzo sprawnie działają sita. Kombajn BIZON GIGANT ma również inne zalety. Przed uszkodzeniem zespołów roboczych kombajnu lub zakłóceniami jego procesu technologicznego na skutek dostania się do maszyny różnych przedmiotów chronią sprzęgła bezpieczeństwa. Ich działanie powoduje unieruchomienie danego zespołu oraz włączenie sygnałów świetlnych i dźwiękowych, co zabezpiecza maszynę przed awarią. Zadziałanie sprzęgła rzutnika kłosów powoduje wyskoczenie pokrywki. Po usunięciu przeszkody i założeniu pokrywki rzutnika kłosów można kontynuować zbiór zboża. A teraz kilka uwag na temat użytkowania kombajnu BIZON GIGANT. Podczas pracy należy ograniczyć ruchy jałowe kombajnu do minimum. Dlatego na polach o małej powierzchni najekonomiczniejszy jest ruch roboczy kombajnu w okółkę. Aby uniknąć wykaszania naroży, stosuje się nawroty kombajnu z wycofaniem.
Można też nawracać kombajnem w sposób pętlowy. Kombajn Bizon Gigant, mimo dużej wielkości, jest maszyną bardzo zwrotną. Na dużych łanach najlepiej wykorzystuje się kombajny, dzieląc pole na zagony o szerokości od 10 do 20 przejazdów maszyny, czyli o szerokości 60 do 120 metrów. Przy takiej organizacji pracy ogranicza się ruchy jałowe kombajnów. Na jednym zagonie może pracować brygada kombajnów Bizon Gigant. Sana z kombajnu układa się na wał o szerokości około 130 cm. Pozwala to na zastosowanie maszyn dotychczas używanych do zbioru słomy. Zapalenie lamp sygnalizuje napełnienie zbiornika ziarnem. Mieści się w nim około 4 ton ziarna. Ustawienie rury wysypowej w położenie robocze dokonuje się hydraulicznie z pomostu kierowcy. Również hydraulicznie włącza się napęd ślimaka wyładowczego. Odbiór ziarna z kombajnu odbywa się bez przerywania pracy maszyny. W zbiorniku kombajnu ślimak wyładowczy osłonięty jest daszkiem. Szczeliny daszka zamykane są przysłonami. Urządzenie sterujące zapewnia napełnianie zbiornika ziarnem, które nie przedostaje się do ślimaka i nie blokuje go. Po włączeniu urządzenia sterującego następuje uruchomienie ślimaka, a następnie otwierają się przysłony i rozpoczyna się wyładunek ziarna. Po wyłączeniu urządzenia sterującego najpierw zamykają się przysłony, a następnie staje ślimak. Taka kolejność pracy gwarantuje nieprzeciążanie układu wyładowczego. Wyładunek około 4 ton ziarna ze zbiornika kombajnu Bizon Gigant trwa około 2 minut. Czystość ziarna od kombajnu wynosi około 99% i pozwala na ewentualne składowanie ziarna w magazynie bez dodatkowego doczyszczania.
Organizując odbiór ziarna od kombajnu, trzeba zapewnić odpowiednią liczbę środków transportowych, aby nie dopuścić do przestoju maszyny z pełnym zbiornikiem ziarna. Środki transportowe muszą być szybko i sprawnie rozładowywane. Przy średniej odległości około 2 km z pola do magazynu zbożowego i plonie około 40 kwintali z hektara potrzeba 6 przyczep i 3 ciągniki o mocy od 40 do 60 koni mechanicznych. A przy średniej odległości 4 km od kombajnu do magazynu potrzeba 3 zestawy samochodowe. Wtedy zapewnione jest pełne wykorzystanie wydajności kombajnu Bizon Gigant. Do odbioru ziarna od kombajnu można też używać specjalnych przyczep wysoko podnoszonych konstrukcji Ibmer. Nadają się one do ładowania ziarna do pojemników stojących na polu. Pojemniki można też napełniać ziarnem wprost od kombajnów. Wciąganie pojemnika na samochód trwa tylko 3 minuty. Pojemnikiem odstawia się około 16 ton ziarna z pola do magazynu. Transport pojemnikami na samochodach jest szybki i można go stosować także na dalsze odległości poza gospodarstwo. Z przeglądu konstrukcji kombajnu Bizon Gigant i zasady jego użytkowania wynika, że jest to maszyna o dużej przepustowości i wysokich wskaźnikach eksploatacyjnych. Dzięki użytkowaniu kombajnu nie tylko do zbioru zbóż, ale i innych roślin nasiennych, np. kukurydzy, po zastosowaniu odpowiednich adapterów i poszerzanych opon oraz do zbioru traw nasiennych, roślin motylkowych, maku i tym podobnych, znacznie przedłuża się w ciągu roku okres użytkowania tego kombajnu. Pracę kombajnu należy tak organizować, aby wyeliminować przestoje. Trzeba stosować go też do zbioru innych roślin nasiennych. Używanie odpowiednich paliw i smarów oraz obsługa i eksploatacja zgodnie z fabryczną instrukcją zapewni wieloletnie opłacalne użytkowanie kombajnu. Producentem kombajnów Bizon Gigant jest fabryka maszyn żniwnych w Płocku.